Oraz Was, koleżanki i koledzy, na uroczystości inauguracji roku szkolnego 2014/2015.
Baczność! Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu państwowego. Spocznij.
Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving up on you. I will stumble my pride. You're the one that I love, and I'm saying goodbye.
Dyrektora szkoły Waldemara Bartosika o zabranie głosu.
Chciałbym wyróżnić najlepsze osoby i klasy za zeszły rok szkolny. Pozwólcie, że trochę ściągi wyjmę, żebym się nie pomylił. W klasach pierwszych najwyższy wynik uzyskała klasa pierwsza E, czy obecnie druga E, z wynikiem 4,71. W klasach drugich najwyższy wynik uzyskała klasa druga E z wynikiem 4,19. W klasach trzecich, czyli absolwentów już ich nie mamy, klasa trzecia B 4,36. Wychowawcą klasy pierwszej C jest pani Beata Przeździecka. Pierwsza medyczna, czyli pierwsza D, wychowawczynią jest pani Zofia Macioch.
Dziękujemy panu dyrektorowi, a teraz proszę pana starostę o zabranie głosu.
Panie dyrektorze, szanowne grono pedagogiczne, droga młodzieży, serdecznie dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość rozpoczęcia roku szkolnego 2014/15. Pan dyrektor się pomylił, jak mówił, że jedna z klas uzyskała średnio 4,74. Ja mówię, jak to? To niemożliwe, ale to jednak prawda. Także serdecznie, serdecznie gratuluję. Jeszcze raz życzę dużo sukcesów, a na następny rok, mam nadzieję, jak tu się spotkamy, a mam nadzieję, że się spotkamy, to będziemy oddawać halę sportową do użytku. Dziękuję bardzo.
Panie starosto, oczywiście się pochwalimy, ale średnia całej szkoły to 4,4 tysięczne.
Nawiązując do dzisiejszej rocznicy, zapraszam na występ Julii Wityńskiej.
Warszawo ma, o Warszawo ma, wciąż płaczę, gdy ciebie zobaczę. Warszawo, Warszawo ma, tam w getcie głód i nędza i chłód, i gorsza od głodu, od chłodu tęsknota, Warszawo ma. Przez mur przekradam się i biegnę tu jak goniony pies. Choć tropi mnie pan władza, żandarm, gestapo i SS. Warszawo ma, jest wokół mym las. Nie wiem, czy jeszcze zobaczę cię jutro, Warszawo. Przekradam się i biegnę tu jak goniony pies. Tropi mnie pan władza, żandarm, gestapo i SS. O Warszawo ma, wciąż płaczę, gdy ciebie zobaczę, Warszawo, Warszawo ma.
Będzie i nędza i gorsza od głodu, od chłodu tęsknota Warszawa ma.
Witamy wszystkich na uroczystości rozpoczęcia nowego roku szkolnego. Szczególnie witamy uczniów klas pierwszych, którzy rozpoczynają swoją naukę w naszej szkole. Początki nie są łatwe, ale wierzymy, że nasza szkoła stanie się także waszą szkołą, a nauka w niej będzie owocna, przyjemna, a oceny wyłącznie bardzo dobre.
Życzenia dobrych ocen kierujemy także do klas maturalnych, które w tym roku przystąpią do egzaminu dojrzałości.
Nauczycielom życzymy, aby współpraca z uczniami układała się jak najlepiej i aby każdy z Państwa miał satysfakcję z wykonywanej pracy i osiągnięcia sukcesu zarówno na polu zawodowym, jak i w życiu osobistym.
A teraz z dedykacją dla Was wszystkich wystąpią Julia, Karol i Małgosia.
Well, sometimes I go out by myself and I look across the water, and I think of all the things what we're doing in my head, and I paint a picture. And I think of all the things what we're doing in my head, and I paint a picture. Since I've come on home, well, my body's been a mess, and I miss your ginger hair and the way you like to dress. I want you come on over, stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Valerie, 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 Valerie.